Już jest po aktualizacji. Eee, <laughs> coś, co się... <laughs> Dobra, nie patrzę nawet tam.
Nic.
Kurwa.
Nie, <laughs> nie patrzę. Eee, musimy, słuchajcie, tak <laughs> musimy przede wszystkim.
Mordo, coś jest nie tak.
Czemu? Co się stało?
Bo kurwa to samo nas ciągnie i nie wiemy, co się dzieje.
Poczekaj, już idę zobaczyć.
Ja nie, ja wysiadłem, nic nie mogę zrobić.
Pomocy!
<laughs>
Ja nie mogę nic zrobić, cześć to, że normalnie to był wir i samo nas ciągło dookoła.
Pomocy! Pomocy, kurwa! Wyjść nie mogę, e!
Ja nie wiem, co mam zrobić. Grę mi zacięło całą.
Pomocy wyjść nie mogę!
Kurwa!
Nie, ej, zacięło mi grę całą, ja nie mogę nic zrobić.
O! Poczekaj! Poczekaj, morda, gdzie ty jesteś? Gdzie jest Zbysław?
Ja nie...
Gdzie jest Zbychu?
Ja muszę wyjść.
Kurwa, pomocy, halo!
Ja nie mam domu.
Poczekaj, bo ja się popłakałem, Zbychu, gdzie ty jesteś?
W sieczkarni wystało mnie, e!
O nie! Nie mogę! Ej, ja cię nie, ja go nie widzę w ogóle, gdzie on jest?
Ja... On zaczął sypać. I jak zaczął nas lagować i dookoła słupa jeździliśmy, jakbyśmy nie byli jakimiś, nie powiem co, i tańczyli, nie pogo. Jakieś pogo.
O nie, nie mogę. A ciebie wywaliło z serwera, czy co?
Nie, ja nie mogę się ruszać, więc ja muszę wyjść.
Dobra, słuchajcie, małe cięcie, małe cięcie i widzimy się zaraz z powrotem. Zoba, zoba, co robi, pa. Przypier... Oboli! Stój!
Kingu, poczekaj. O kurwa.
Kur... Obolił przyczepę, Zbyszek!
O kurwa, co się stało?
Ja pierdzielę.
Ja pierdolę, co się odjebało?
Zbychu, wyłącz tą sieczkarnię, chłopie, wyłącz to!
Zbychu, weź go, żeby ci gipki nie wciągło. E, żeby ci Zbychu tej gipki nie wciągło.
Kurwa, ja pierdzielę.
O.
Zbychu, co żeś narobił?
Chodź po mnie.
Co?
No to.
Uff. No i co, co, co ja mam teraz zrobić? Chłopie, cała porysowana przyczepa.
Ja, ja nic nie widziałem.
Dobra, wiesz co, Zbychu? Ja nie będę z tobą rozmawiał, weź, siadaj. Na przyczepie.
Z zapasu możemy. Kurwa, na śmie... Ale Dynamo musi... Ja pierdolę. Mordo, tam Dynamo na pełnej było, nie? Ta lampa.
A, a z iskry idą.
dziesięć tysięcy jonów tam chyba było w tej lampie. Ja... <laughs> Kocham tą serię, nie? Naprawdę kocham tą serię za to. Panie tym kombajnem schodzi kupę czasu, więc ja mam czas posiedzieć, zobaczyć, jak to jest z terminami. Ej, chłopaki.
No.
Kuźwa. Wejdźcie w, w tego, w kalendarzyk. Macie dziwne kolory upraw?
Pora siewu.
Kurwa, co?
Macie inne kolory pory siewu i pory zbiorów?
Nie.
Nie.
Chyba karta mi jebła. Mam żółte i fioletowe.
Ha!
To da się zmi...
Pozdrawiam cię. Może, że tryb dla daltonistów wyłączyłeś.
Da się... Aha. Ty.
Jedno ten.
Włączony jest.
No, to, to wyłącz może.
No.
Aha. A jakim cudem?
No, nie wiem, mordo, może
Nie wiem.
O kurwa.
między nami masz jakieś tajemnice jednak.
Dobre.
<laughs>
Ale ty, coś się... On tylko serio zmienia tam, nie wiem, yy...
No nie wiem, ja nie jestem daltonistą, więc nie wiem, które kolory zmienia daltonista, a które nie.
kolory? No i skoro je zauważyłem, to znaczy, że nie jestem, więc całe szczęście.
No to jest git z tobą chyba jednak.
Ja pierdzie... Ale się przestro... Ja mówię, ty kurwa, pokazuje nam chyba, że wszystko nam zwiędło, nie? <laughs> Bo ja miałem taki...
Na razie.
Taką zieleń zgniłą typową, jak pod żółć padając masakra, a się kurna zlęknął.
No tak, no może mówię, no. Daltonista.
Nie będę, nie będę tutaj odwalał lipy. Zagrajmy to.
Czytałem moment rozłożone tam.
Tak, zagrajmy to realnie. Kurwa mać, serio? Spod z wózka?
No to żeś zagrał.
On jest naprawdę ciężko go wyczuć, bo jest y, mega wysunięty dół ma cały.
I wylądała.
I czekaj. No i teraz niestety nie będziemy mogli. Jeszcze on nie chce go puścić, bo to tak zawsze z wózkiem jest.
Ale on powinien go złapać normalnie do góry.
No nie, nie, niestety ten wózek nie łapie.
Hop!
Gdzie ty jesteś? Tutaj, dobra. Eee, niestety to jest problem, bo żeby nie było lipy na odcinku, postanowiłem
Ale wypierdzieli. I teraz, i teraz będzie taka akcja, zagrajmy realnie.
postanowiłem, że sobie ogarniemy yy, wózek przed odcinkiem, żeby nie było lipy gdzieś tam na odcinku yy, to robić. No kurwa, nie, nie upasuje się ten wózek. Nie wiem, czy to, nie wiem, czy nie trzeba innego jakiegoś kupić.
Ja go miałem normalnie odłożone u siebie na jak testowałem.
No to a z jakim wózkiem?
Oli, oli.
No, no poczekaj, no. Pole będzie podobne wielkościowo do tego pola za domem, nawet chyba większe. Jak połączymy to później. O kurwa, nie zauważyłem, że wy...
Mordeczko. No.
Ja pier...
Co?
Tak kurwi, <laughs> jak to.
Aha, podniosę ci pewnie header na tym wśród, czy co?
No. Ale jak poszedł, to aż nie <laughs> tego John Deere'a przestawił.
Ja pier ty! Idź.
O kurwa.
O masakra! Chłopie!
Jak...
Miałem sto procent i kombajn mi wystartował, a ja byłem na escape'ie.
Ale jeszcze nie widział, jak podskoczył, to maskę zerwało.
Ja tylko usłyszałem, jak Adaś powiedział mordeczko, to już wiedziałem, wiedziałem, że coś jest nie tak, nie?
Jednej. Piękny świat.
<laughs> No tak, no. Tak sobie, tak sobie John Deere
Czyli już jestem, już jest...
Przejeżdżać pomaleńku.
śpiewał.
Ej, już jestem przynajmniej pewien, że jak mam sześćdziesiąt dwa procent jadę z jednego końca
Kolan stop.
Tak.
na drugi, to nie dojadę.
I tak samo to nic się nie zmieniło. Trzeba mieć pięćdziesiąt parę. Jednakże. Patrzeć, bo jednak to Happy New Year nam musi wybić, czyli setna motogodzina. A <laughs>
No nie wiem, czy my jakimś ciągnikiem osiągniemy, kurde. Tak sobie myślę teraz, jaki ciągnik ma najwięcej u nas bronek.
nie wiem, będzie ciężko, powiem szczerze.
Czwórka ma sześćdziesiąt trzy.
U nas samo to
O, ale czwórka jest...
Case, Case ma siedem.
<clears throat> u nas samo to dało.
O!
Deutz-Fahr ma dwadzieścia.
Proszę bardzo.
Dojechaliśmy na gospę, proszę Państwa, dojechaliśmy na gospę i w tym momencie powinny dzwony zabić.
Happy New Year. Happy New Year.
Patrzymy z goz, z gozy się rozsypał.
Dzwony Zygmunta powinny tutaj zabić, bo w tym momencie e, <laughs> w tym momencie mamy setną motogodzinę.
Mogę ci mojego dzwona pokazać.
Jakby wiedział, że wjeżdża na gospodarkę i tu jest, e, tu jest jego azyl, tu jest jego
Wiesz.
Przyjeżdżam.
miejsce i tu musi wbić tą setną motogodzinę. E, zdrowie, weźmy no, zdrowie, zdrowie musi być oczywiście.
Zdrówko.
Polaris.
A od razu lepiej, bo gardło.
Partnerem dzisiejszego odcinka.
<laughs> Oby nie. Aż takiej reklamy nie róbmy w tym momencie. Eee...